Witajcie, z tej strony Patryk, kanał Buty Nie Grają, a w dzisiejszym odcinku czas na recenzję Sabrina 1, czyli butów, o które piszecie pod prawie każdym odcinkiem, żebym nagrał już recenzję, a ja z miłą chęcią dla Was ją nagram, ponieważ no to są buty bardzo, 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 bardzo dobre. I z mojej strony przypomnę tylko o tym, żebyście zasubskrybowali kanał i dodatkowo, żebyście polubili ten film i jedziemy już z tymi butami. Gdybym miał porównać do czegoś Sabriny jedynki, to pierwsze rzeczy, jakie by mi przyszły do głowy, to PG5, tylko lepsze, bądź, i teraz słuchajcie, co mówię, Kobe szóstki, ale trochę gorsze. Naprawdę. Ale jak rozumiemy gorsze, bo jeśli buty za niecałe 600 zł są gorsze od butów za jakieś 2,5 koła, to nie do końca wiem, czy są gorsze, bo możesz mieć 4 pary tych zamiast jednych tych. Nawet tych by You masz 3 pary. Więc nie do końca jestem pewien, czy worth it kupować kobiki. Jeśli ktoś ma kupę siana, to tak. Jeśli nie, no to nie polecam. Opiszmy sam but. Jeśli chodzi o cholewkę i tutaj lockdown stopy. Bardzo fajny lockdown stopy. Dla ludzi z bardzo, bardzo wąską stopą może być troszeczkę za luźny, ale to bardzo wąską stopą, naprawdę, bo w bucie jest troszeczkę luzu na bokach, więc ludzie z szeroką stopą to chyba najlepszy but Nike, jaki jest dla Was dostępny. No, tak myślę. Albo KD 15, tam jeszcze chyba było trochę luźno. Zobaczymy niedługo KD 16 na kanale, więc to też omówimy. Sam but oddycha dobrze, tutaj nie mogę się doczepić. No to jest but Nike, który chwalę. I jeśli miałbym cokolwiek wymienić w cholewce, to może te materiały są troszeczkę takie dziwnie sztywne, mimo że wydają się bardzo miękkie. No tak jakoś dziwnie, czuć tę sztuczność tego materiału. No bo jak na przykład mamy te Kobe szóstki, już wspomniane wcześniej, to widzimy tam tego snake skina i wiemy, że będzie sztywno. Tutaj nie jesteś tego świadom, bo but wygląda na bardzo miękką cholewkę. Nie wiem, może w zwykłych wersjach, nie by You, jest troszeczkę inaczej. Mówię o moich empirycznych doświadczeniach tutaj. Jeśli chodzi o podeszwę.
Podeszwa bardzo, bardzo, bardzo dobra. Nie wiem, jak z gumą transparentną, bo wiem, że dużo CW ma tu gumę transparentną. Ja specjalnie zmieniałem na zwykłą gumę utwardzaną, bo wiem, że w Nike'u z tą gumą transparentną często bywają problemy, jeśli chodzi o trakcję. Ja ich wolałem uniknąć. Tak jak w Pumie na przykład szukamy gumy transparentnej, bo tam klei ona lepiej niż zazwyczaj, to tutaj jest kompletnie na odwrót i klei gorzej. Dlatego tutaj jest ok. Nie no, czy jest porządna trakcja. Trzeba przyznać, nie jest to trakcja jakaś z kosmosu, to zdecydowanie. Nie jest to top tier trakcji, ale jest bardzo dobra trakcja. Nie miałem raczej problemów, jak myślę, z nią, chyba nie, ani razu. Ale nie jest to coś, co klei jak szalone, więc tutaj od razu zaznaczę, tak jak, nie wiem, ok, trakcja jest w Jordanach 38, które ja ostatnio testuję, ale nie jest wybitna. Tutaj jest troszeczkę lepsza niż w tych Jordanach, ale też nie jest wybitna. No to nie jest klej na podeszwie. Jeśli chodzi o amortyzację, no jest spoko. Jest bardzo responsywna, więc dla wszystkich dunkerów, bo teraz mamy 7 milionów dunkerów w tym kraju, to tak, myślę, że but powinien się nadawać. Jeśli coś od Nike'a, to szczerze chyba to bym polecił. No chyba była taka najlepsza opcja. Albo LeBrony NXT, ale nawet chyba lepsze te by były. Więc tutaj szczerze mogę polecić te Sabriny jedynki. Wiadomo, jeśli ktoś szuka giga dużej ilości amortyzacji, no to nie jest but dla niego. No nie kłammy, to nie jest but dla niego. Ale raczej jeśli ktoś kupuje but tego kształtu z taką cholewką i taką konstrukcją, no to wie, że to no nie jest but, którym będzie amortyzował 3 tony, takie jak moje na przykład, więc tutaj od razu zaznaczam. Overall uważam go za jeden z najlepszych butów Nike, jeszcze w przystępnej cenie. Problem jest tylko z size'ami i tutaj, gdyby Nike miał więcej size'ów tych butów i one by tam po 4,5 paczki sobie latały, to by była genialna opcja. Genialna. Tak uważam. Tak uważam, że dla mnie byłaby to najlepsza opcja butów Nike w tym sezonie. Ale przez to, że te buty są prawie niedostępne w normalnych size'ach i trzeba brać by you za 750 zł, no to już dla mnie troszeczkę tracą, bo to jednak nie do końca jest to, czego byśmy chcieli od butów. No ja nie lubię przepłacać za buty. Tak jak teraz widzę, że jest 750 za KD, no jeszcze jestem w stanie przeżyć. Ale GT Hustle za 929, Boże, Nike z tymi cenami to jest chory. Dlatego ja go stawiam w topce butów tego roku kalendarzowego. Na razie. Zobaczymy, co jeszcze tam wyjdzie, bo są te KD-ki, są te Hustle, mają być Ziony trójki, MB03, więc może jeszcze polecieć, ale na razie jest w topce i Szczerze polecam. Patryk Kołodziejczak, buty nie grają. Z mojej strony to już wszystko i do zobaczenia w następnym odcinku już w sobotę. Porównamy te buciki z innymi butami Nike. Nara!